Witam, to jest Stomolko, a w tej recenzji pokażę kolejną Exię w mojej kolekcji, tym razem High Grade'a. Exia, jak już kiedyś wspominałem, to Gundam z serii Gundam 00, należała do organizacji Celestial Beings i była pilotowana przez Setsunę F. Seiya. Sam model pochodzi z 2007 roku i składa się z 5 wyprasek. Budowa jest polikapowa, to raczej nikogo nie dziwi, natomiast problemy są też inne. Ot choćby to, że 5 wyprasek na ten model i na jego ilość broni to za mało. Bazowe kolory są w większości wypadków na swoim miejscu, z wyjątkiem chociażby głowy. Głowa Exii to jest coś, co dosłownie uwielbiam. Kocham ten prosty Wi-Fi, zróżnicowanie kształtów, detali i kolorów. A tutaj mamy dosłownie dwa kolory, białe i czerwone. To nawet nie wygląda tanio, to wygląda po prostu jak podróbka. Rozumiem, że nie pokusili się o te żółte wenty po bokach twarzy. Ten element w RG jest niedorzecznie mały i nie do zrobienia w inny sposób, ale brak zielonych kondensatorów cząsteczek GN to już totalna przesada. Co prawda nie marudziłbym na przezroczysty, bezkolorowy plastik, normalnie daje nam to możliwość kustomizacji, natomiast spójrzcie na naklejki. Tutaj nie ma zielonych kondensatorów. Wszystkie mają do naklejenia czarną naklejkę. Wspominałem już o tym lata temu w recenzji Ariosa. Przez ten czas wykminiłem, dlaczego prawdopodobnie zrobili to w ten sposób, ale moim zdaniem to wytłumaczenie jest mało sensowne. Wspomnę o tym w następnej recenzji Exii. Poza tą głową to oczywiście silnik GN nie jest podzielony na osobne części, a powinien być. Wszelkie kable GN nie są w takich kolorach, jak powinny być, poza może tymi na ramiennikach. To osobne, gumowe części swoją drogą. W nogach cud, że w ogóle mamy front łydek w osobnym kolorze, choć co komiczne i tak złym, bo powinien być tam kabel cząsteczek GN. Co do łydek też, możecie zwrócić uwagę, że części je budujące mają wklęsłą powierzchnię. I pomyślcie, że ktoś w Bandai stwierdził, że to będzie świetny pomysł, aby dokładnie na tej wklęsłej powierzchni umieścić łączenie z wypraską. Nie danie w takiej sytuacji Undergate'a to dosłownie przestępstwo i tutaj nawet nie chodzi o to, że to stary model. To nie ma znaczenia tak naprawdę. To było fatalnie przemyślane już te 18 lat temu. Miejsca te są tak trudno dostępne, aby je wyczyścić, że nawet zbytnio się tym nie przejmowałem. I jak odpowiednio sobie rzucę światło, to jak widzicie, jest tutaj widoczny ślad, w niektórych miejscach nawet dość mocno wypukły. I teoretycznie mógłbym się tego wstydzić, ale w praktyce to Bandai powinno się wstydzić tego, że coś takiego zaprojektowało. Też pokażę wam głowę z bliska, abyście bardziej zrozumieli mój ból. To, że oczy nie są osobnego koloru, to tam można w sumie nawet przeżyć. To i tak się aż tak często nie zdarza, żebyśmy mieli tutaj oddzielne części. Nawet w Wiedźmie zdarzyło się tak, że mieliśmy do tego nieosobną część. Natomiast to są dosłownie dwie połówki samej głowy. Ten tutaj tył, Wi-Fi z kamerą, która też oczywiście nie ma zielonego koloru. Twarz plus ta czerwona część do tej twarzy. No i te dwa elementy Czyste, a poza tym żadnego innego koloru, a powinno być tutaj go sporo. Już tak jak mówiłem, pomijając oczy i pomijając te żółte wenty tutaj, no to choćby ten tutaj trapez powinien być w kolorze frame'u, tutaj powinna być kamera, tutaj druga kamera, tutaj powinny być kable GN, no i boki policzków powinny być też w kolorze frame'u, ale to też w sumie jest coś, czego nawet nie robię z jakiegoś powodu Perfect Grade Exia. <laughs> Ale to mówię, kiedy będę omawiał Exię. No więc ta głowa wygląda bardzo biednie i szczerze mówiąc nawet głowa Astrai wygląda ciekawiej, bez pomalowania. I nawet też nie mogę powiedzieć, że skupienie Bandai poszło w jakiś inny element, ponieważ tutaj cały ten model wygląda na taki nie do końca zaprojektowany. Choćby ten tył, gdzie mamy silnik GN. Chciałbym w sumie, żeby te części były osobnego koloru. One powinny być szare lub w kolorze frame'u, a tutaj mamy to po prostu jedną część łącznie z tym silnikiem GN, więc no trochę średnio. Tak samo ten element tutaj, ten czubek powinien być biały, nie jest. I to będzie ważne w jednej innej recenzji, która będzie prawdopodobnie w przyszłości. No ale to później. Z takich innych miejsc, co powinny być osobnym kolorem, a nie są, to chociażby ten plastik tutaj, który jest biały, powinien być w kolorze frame'u. To jest po prostu jedna część łącznie z tą. Tak samo tutaj powinien być kabel GN. Też jest po prostu szary plastik. I niestety tutaj jest to aspekt taki, że mamy tutaj dwie części, które tworzą cały tors. W sensie ten core szary. Co też sprawia, że cały tors jest jednym wielkim nieruchomym elementem niestety. Też kolejny aspekt taki dość słaby. Tutaj znów mamy biały zamiast gunmetalu. Tutaj kable GN powinny być, tutaj powinien prześwitywać frame. Dół stóp jest czerwony, a to w sumie nikogo pewnie nie dziwi. No i tak, gdziekolwiek nie spojrzeć w sumie, to wszędzie mamy jakieś braki w kolorystyce. Ale co do kablów GN, no to tak jak mówiłem, mamy poprawnego koloru te kable, gumowe kable. Dzięki czemu są gumowe, możemy zrobić choćby tak, ale też widać, że mają jeden wielki mold line na sobie. Przez to, jak są ułożone, one są ułożone po prostu jakby stojąc w wyprasce. Jest to zrobione po to, żeby one przyjmowały domyślnie taki właśnie kształt, bo jakbyśmy mieli je na płasko, to wtedy one byłyby płaskie i ten kształt by się niezbyt tworzył. I teraz pytanie, czy wolelibyście, aby był tutaj dobry kształt odwzorowany, czy wolelibyście, aby nie było tego mold line'u? Ja osobiście wolałbym brak mold line'u. Ale z tym kablem jest jeszcze jedna ciekawa sprawa. Otóż naklejki do kablów GN, jak mogliście zobaczyć, jak pokazywałem naklejki, są takie blade. Kiedyś się ciekawiłem, dlaczego one są blade, a nie są w jakimś odblaskowym kolorze zrobione.
I prawdopodobnie to wszystko wywodzi się właśnie z tego. Naklejki na kable GN zostały tak stworzone, aby pasować do tych gumowych kabli. To ma sens jako kontynuacja tego, ale widząc to, jak te kable wyglądają ślicznie w każdej innej wersji poza tymi non-grade'ami i high-grade'ami, no to trochę jednak szkoda, że postanowili zrobić z kablów GN taki blady pasek. Jakbyście chcieli kupić tą Exię i zrobić jej ładne kable, to bardzo polecam jedną z takich taśm, które można kupić w Empiku. Dosłownie kosztują z 2-3 zł, nie więcej. Możecie nawet nakleić na nie naklejki, które idą na Exię. Ułatwi wam to wycięcie ich na dobry rozmiar, przyklejacie i dzięki temu macie odblaskowe kable GN, które będą wyglądać znacznie lepiej, aniżeli no na pewno goły plastik, ale niż taki blady kolor też uważam, że wyglądałyby lepiej. Oto wszystko dostajemy wraz z High Grade Exią i możecie zwrócić uwagę, że jest to praktycznie ten sam zestaw, który dostawaliśmy z SD Exią, z pewnymi dodatkami, bo też tak naprawdę jest to absolutnie standardowe wyposażenie Exii, które prawie że odzwierciedla tytuł, jaki ma Exia, czyli Seven Sword. Natomiast ja nie rozpocznę od mieczy, rozpocznę od dłoni. W zestawie dostajemy te takie standardowe otwarte pięści do trzymania broni lub też do postawienia w takiej nijakiej pozie na półce, ale dostajemy też jedną otwartą dłoń. Szkoda, że tylko jedną, ale też w sumie może powinniśmy wręcz dziękować, że choćby tą jedną dostaliśmy, bo zwykle nie dają żadnej, łącznie z tamtymi czasami. I teraz pozwolicie, że pójdę od rzeczy, które są najmniej zawodne, czyli zacznę od GN Sworda. Jak chodzi o Exię, jest to najbardziej ikoniczna jej broń, ponieważ jest to równocześnie tarcza, karabin oraz miecz. W takiej nawet ładnej formie, nawet ładnej dzięki temu, że mamy tutaj pewne rozdzielenie kolorów, choć miecz jest w takim nudnym, brzydkim szarym, jak cały frame. Tarczę mamy rozdzieloną tylko i wyłącznie na niebieski i biały, choć to kółko powinno być gunmetalowe. Tak samo sam karabin to tylko i wyłącznie szary plastik, taki sam jak frame, no ale kształt i no, duża część detali, bo nawet sam karabin jest dość mocno wydetalowany, są na swoim miejscu. I aby podłączyć tą broń do Exii, musimy odchylić rękojeść, włożyć ją do dłoni, prawie że zamknąć i teraz jeszcze tarczę podłączyć tym mocowaniem do przedramienia. I mamy GN Sword na swoim miejscu i tak naprawdę to właśnie to mocowanie głównie trzyma tą broń na swoim miejscu, ponieważ rękojeść siedzi bardzo luźno w dłoni. No ale to trzyma to wszystko bardzo mocno, tak więc raczej nie powinno nam się nic wyczepiać.
Tak to wygląda w trybie karabinu i możemy sobie wysunąć miecz, aby mieć to w trybie miecza. Od razu dla symetrii tarcza, która jest wykonana dosłownie ze trzech części, czyli spodu, góry oraz tego łącznika. W sumie to z czterech, ponieważ jest to jeszcze polycap. I tak, po pierwsze bardzo fajnie, że mamy ten spód, bo w sumie to się niezbyt często zdarza. Natomiast to, że ta tarcza nie jest podzielona, jest fatalne, a jeszcze bardziej fatalna jest ta naklejka. Jak możecie zwrócić uwagę, tutaj jest wiele równych powierzchni. Tutaj są takie otwory, tutaj też. To są w ogóle jakby dwie powierzchnie pod kątem i na to idzie jedna wielka, długa naklejka. Nie, jakby absolutnie moim zdaniem to nie wchodzi w ogóle w rachubę. To jest ewidentnie do pomalowania i jest to bardzo duży moim zdaniem fuck up ze strony Bandai'a. Oczywiście tarczę podłącza się tym mocowaniem i podłącza się do tego samego miejsca, co w drugiej ręce podłączyliśmy miecz. No i to wygląda spoko. Tarcza jest wystarczająco duża, abyśmy wierzyli, że cokolwiek chroni. Co prawda zlewa się z całym Gundamem przez to, jak bardzo to jest niebiesko, ale wciąż nie wygląda najgorzej. Można też sobie ją dość fajnie pozować, więc pewne możliwości tutaj są. Następnymi dwiema brońmi są GN Short Blade i GN Long Blade. Są to pod względem detali identyczne miecze. Rękojeści mają te same. Potem tą górę mają też tą samą. Jedyne co, to po prostu jeden jest dłuższy, drugi jest krótszy. Tutaj też powinno być więcej kolorów, choćby to, że ten element powinien być gunmetalowy, ostrza raczej powinny być srebrne, aniżeli białe. Ale no cóż, no mamy to co mamy. I te miecze możemy tak włożyć do dłoni Exi i trzymają się lepiej niż ta rękojeść. Ale też mamy drugą opcję, gdzie przydadzą nam się te dwa elementy i są to łączniki, które wczepiamy w to miejsce. Potem też przywracamy ten panel, bo on tu powinien wrócić i w to wcięcie możemy jeden z GN Blade'ów włożyć. Jeśli zrobimy to samo z drugim blade'em z drugiej strony, to oczywiście możemy trzymać każdą broń Exi na niej, ponieważ są też tutaj Beam Sabery. Beam Sabery są cztery. Nie pamiętam teraz dokładnie, ale motyw jest taki, że chyba górne to są Beam Daggery, a dolne to są Beam Swordy. Możliwe, że jest na odwrót, no ale motyw jest taki, że to one idą parami, są Beam Daggery i Beam Swordy. Jedyna różnica między nimi oczywiście to jest to, że Beam Swordy są dłuższe, a Beam Daggery krótsze. Tylko teraz tak, <laughs> wyczepiamy sobie Ten oto Beam Saber, jego rękojeść, tylko że w zestawie nie dostajemy żadnego ostrza. Dostajemy tylko i wyłącznie to. To był bardzo zły okres dla Bandai. <laughs> Mówiłem już o tym w recenzji Brave'ów, mówię to ponownie, jest to fatalny pomysł i on jest fatalny nie tylko dlatego, że no to jest po prostu głupie, ale też dlatego, że to jest jedyna rzecz, jaką jeśli chodzi o Beam Sabery dostajemy. Nie dostajemy drugiego Beam Sabera, ani nie dostajemy ani jednego Beam Daggera. Tak więc Exia Seven Sword niby ma wszystko, co powinna mieć, ale tak naprawdę jest w tym zestawie Four Swordem. Brzmi to dużo gorzej, no ale też powinno, bo jest to niedorzeczna rzecz. Zobaczmy jeszcze, jak to się trzyma. Trzyma się całkiem nieźle. Jest trochę luźne, ale nie jest też tak luźne jak ta rękojeść. I też jakby kogoś ciekawiło, to te rękojeści przyjmują beam efekty. Tutaj jest akurat beam efekt Plutona, jak widzicie. Normalnie pasuje, tak więc dzięki temu, że mam Plutonę, mogę zrobić sobie Exię z poprawnego koloru Beam Saberem, a nawet Beam Daggerem. No jak chodzi o łączenie z podstawką, no to jak widzicie nie mam tutaj nic, ale widać też wyraźnie, że to jest osobna część, tak więc odczepiamy sobie tą zaślepkę i mamy port na podstawkę akcji, na przykład Action Base'a 4 i szczerze mówiąc to trochę marnowaniem podstawki jest używanie jej do tego modelu. Między innymi dlatego, że pozowalność też najlepsza nie jest. Głowa jest na podwójnym ball joincie, standardowym polikapie. Możemy ruszać ją do przodu i do tyłu, na boki lekko, tak do dołu i tak do góry. Oczywiście pełen obrót. Tutaj wokół szyi mamy te dwa jakby skrzydełka, które też możemy poruszać do góry i do dołu. W plecaku nie mamy nic, łącznie z tymi Beam Saberami. Tutaj jeśli chodzi o budowę stawów, to jest trochę bardziej skomplikowana sprawa, ponieważ mamy tors, mamy tą część, która jest pomiędzy torsem a naramiennikiem, no i naramiennik. I ruch do przodu całej ręki mamy taki, to też przy okazji te elementy zbliżą do siebie, a ruch do tyłu mamy taki, co oddala te elementy od siebie. Pełen obrót, wychył do góry jest maksymalnie taki. Jak widzicie, naramiennik się rusza niezależnie od ramienia. Mamy obrót ramienia lekko ponad łokciem, aby ominąć kabel. Pojedynczy łokieć dający coś ponad 90 stopni.
Dłoń na standardowym ball joincie, tak więc norma. Jak chodzi o tors, to nie mamy żadnego ruchu do przodu, do tyłu, ani nawet zbytnio na boki. Mamy pewien ruch, ale to jest raczej ruch też z kroczem względem nóg. Mamy tylko obrót o 360 stopni. Przedni skirt armor rusza się do góry, ale tylko i wyłącznie tak. Plus, jak widzicie, budowa tego stawu sprawia, że niezbyt to pomaga z pozowalnością nóg. Jeśli chodzi o tył, to standardowo mamy nieruchomy skirt armor, ale możemy poruszać do góry beam saberami, co jest dość ciekawe, ponieważ no, not even Wiedźma, Arial i Calibarn mają statyczne beam sabery, a tutaj proszę bardzo. Wykop do przodu jest taki, do tyłu taki. Szpagat jest słaby, bo nogi są na ball jointach. Mamy też ruch nóg względem krocza do przodu, do tyłu. Nie mamy tutaj żadnego stawu obrotowego, jedyne co to możemy używać ball jointa. Jest podwójne kolano, ale raczej nie w takiej konfiguracji, jakbyście się spodziewali. Znaczy tutaj to oczywiste, ale no jest tutaj, nie ma tego zbytnio w tym miejscu, ale wciąż jest to nie najgorsze zgięcie. Mamy ruchomy ten element na C-klipsie i to jest element, który przy pozowaniu nóg bardzo lubi mi wypadać i też przez to, jak jest zbudowany, czyli tym ball jointem, to obawiam się, że może się połamać. No i jak chodzi o stopę, to mamy polycapa, który... No i jak chodzi o stopę, to mamy ten element, który możemy poruszać stopą do przodu i do tyłu. No i potem ten element od siebie ma ball joint, dzięki któremu możemy obracać stopę, dawać ją na boki w taki sposób, czyli to w sumie koryguje z tym, jakie mamy zgięcie w udzie. Możemy też tak maksymalnie zginać nogę do przodu, tak do tyłu. Więc pozowalność nie jest może absurdalnie zła, zdarzały się gorsze. Szczególnie stopy są zadziwiająco pozowalne, ball jointy są kuźwa bardziej pozowalne niż to, co wymyślili w Wiedźmie. No ale ogółem, mimo że Exia to jest taki Gundam, który jest zbudowany pod bardzo dużą zręczność, no to ten model nie jest zbyt dobrze pozowalny. No i porównania rozpocznę od porównania z prototypem Exii, czyli Astraeą Type F. Choć co ciekawe, jeśli chodzi o modele, to Astraea jest na podstawie Exii. I też jeśli chodzi o tą Astraeę, to możecie zobaczyć, jak wygląda użycie tych taśm z Empiku jako kable GN. Tutaj porównanie z najstarszym prototypem, czyli Gundamem Zero. Porównanie z wspomnianym w tej recenzji Plutonem. Także wspomniany ze względu na Beam Saber Brave. Coś spoza Double O, aby nie było zbyt nudno. RG Crossbone, Banan, no i porównanie z High Grade Calibarnem, Real Grade Unicorn, Master Grade Barbatos, no i Perfect Grade Exia. A w ramach porównania z czymś typowym, porównanie z lewą nogą Perfect Grade Unicorna.
Podsumowując, HG Exia to 18-letni model i czuć to po niej w praktycznie każdym aspekcie. Kolorystyka out of box jest średnia, ma słabą pozowalność, widoczne i fatalne miejsca łączenia z wypraską, moldline w widocznym miejscu. Jedyne, co się wyróżnia na jakikolwiek plus, to sztywność. Zbudowałem ten model co prawda w tym roku, ale Astraę zbudowałem już lata temu i wciąż się trzyma. No i ilość akcesoriów, bo mamy prawie pełen zestaw, no ale brakuje beam daggerów. Miałem dylemat nad jej oceną, patrzenie na to, jakie modele jak oceniłem, nie pomagało, bo tylko dochodziłem do wniosku, że potrzebuję zrobić aktualizację co do tego, jaki model ma jaką ocenę. I przez ten właśnie wniosek uznałem, że dam Exi tę niższą ocenę, czyli Purple Baga. Warto ją brać tylko jeśli chcecie naprawdę tanią wersję tego modelu, bo da się go dostać nawet za 50 zł, natomiast jeśli chcecie cokolwiek bardziej jakościowego, to bym szedł w Real Grade'a. Nie jest on idealny, kiedyś opowiem o tym coś więcej, ale chcąc posiadać 1 do 144 Exie na półce, jest dobrym wyborem. To będzie tyle na tą recenzję i zanim ją zakończę, zaproszę Was na 12. spotkanie Neo Wrocławia, które odbędzie się 21 września, prawie że równy miesiąc od premiery tego filmu. Jak zwykle Wrocław Obornicka 61, spotkanie trwa od 14 do 20. Dla zainteresowanych link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie w górę, jeśli film wam się spodobał. Na razie.